Byłem przy tobie, a po chwili już cię nie było.
Gadający kryształ. Okej. Chyba jest w nim fragment pamięci Marko. MJ mówiła, że w mieście jest więcej takich kryształów. Muszę ich wypatrywać.
Ej, zajmiesz się ostatnim zgłoszeniem? Jakiś VIP utknął w limuzynie.
Następnym razem nie uprzedzi!
Ktoś nas obserwuje, Kimio. Ale nie martw się. Zajmę się tym.
Łowcy naprawdę na niego polowali. Marko chciał przed nimi chronić tę całą Kimię.
Może popadam w paranoję, ale gdziekolwiek pójdę, widzę ich. W pracy, w sklepie, w parku. Śledzą nas.
Marko powiedział, że gang Kravena po nas przyjdzie.
Powiedziałem glinom, że ktoś chce nas dopaść, ale mnie nie słuchali. Nikt mnie nie słucha. Pora wziąć sprawy w swoje ręce.
Kraven wywabił Marko z ukrycia po tylu latach.
Teraz ja ich będę śledził. Dowiem się, co to za jedni. Dotarłem do opuszczonej szkoły w Harlemie. I już zaczynam tego żałować.
Opuszczona szkoła?
Znalazłem ich. Czekali na mnie. Dobrze uzbrojeni. W co ja się do diabła wpakowałem?
Rozumiem, dlaczego Marko się bał. Mnie też przerażają zabawki Kravena.
Otoczyli mnie, córciu. Żałuję, że nie zostałem z tobą w domu, Kinie. Mogłem pomóc ci z pracą domową i ugotować jedyną rzecz, jaką potrafię. Zapytałem, czego chcą. A oni na to, że drzemiącej we mnie bestii. A ja od dawna taki nie byłem.
Społecznej. Mówię tylko.
Kazałem im nas zostawić, ale nie słuchali. Wystrzelili w moim kierunku sieć. Chcieli mnie powstrzymać. Instynktownie zmieniłem się
Dałem.
Zgubiłem tych szajbusów w szkole i wróciłem do domu. Wszedłem do środka, ale cię nie zastałem. Byli za to oni. Co ci... Zacząłem krzyczeć, tracić nad sobą kontrolę. Jeśli coś ci zrobili... O, czułem, jak piach zaczyna brać górę.
To się nazywa ludzka przyzwoitość. A! Nie, nie będę już dłużej z tobą rozmawiać.
Budzę się w jakimś lochu. Dookoła mnóstwo pustych cel, ale ciebie nie ma. Ich szef ma niedługo przyjść i chce się ze mną spotkać. Nie zamierzam czekać. Przepraszam, że muszę złamać obietnicę, Kimio. Zniszczę to miasto, żeby cię znaleźć.
Marko myślał, że ludzie Kravena skrzywdzili mu córkę. I wpadł w szał.
Co jest, kurde? Czy to duch?
Gdzie jesteś?
Halo?
Gdzie ty jesteś?
Kryształ przeniósł mnie do umysłu Marko.
Muszę wiedzieć, że nic ci nie jest.
Tam. Te wielkie kolce! Czy one chronią kryształ? To działa! Nie mogę przestawać! I jest.
Starałem się być dla ciebie najlepszym ojcem, Kim. Naprawdę. Jeśli to znajdziesz, udaj się do mamy. Obym jeszcze kiedyś cię zobaczył, córciu.
Hej, dzwoniłam do ciebie. Mój
Kimia? Kto przyszedł?
Nic jej nie jest. Szkoda, że nie mogę zrobić więcej. Może znajomi prawnicy Pita pomogą tej rodzinie być znów razem.